otwiera nam drogę do świata podziemnego.
Smoke comes out of the cauldron, and we open the gates of the underworld.
Przybywają do nas duchy zmarłych, a my ich słuchamy.
Spirits want to come forward and speak. We listen to them. My first initiation, when I first was Halloween, I felt very, very
Obrzędy inicjacyjne, które uzyskałam, pierwsze wtajemniczenia, przeżyłam podczas Halloween. Czułam się wtedy bardzo blisko Boga.
The ancient Druids worshipped Baal, one of the most powerful of all the demon kings.
Starożytni druidowie czcili Baala, jednego z największych władców demonów.
In the list of Enochian demons, Baal is said to be a king because of the power of the East.
Pośród innych bóstw podziemnych Baal cieszył się sławą władcy wschodu.
Eastern religions emphasize spiritual power comes from meditation.
Filozofie wschodu podkreślają, że potęga umysłu płynie z medytacji.
The common denominator between Druids, witches, and today's is the practice of meditation for the purpose of making contact with the spirits of the dead or disembodied souls.
Pośród współczesnych druidów, którzy nie uprawiają kultu szatana, kwitnie wiara w moc medytacji, pozwalających kontaktować się z duchami zmarłych lub duszami, które opuściły ciała.
You do a lot of meditation with the arts, and you get onto this higher plane where it becomes less physical and more mental.
Dzięki częstym medytacjom można wznieść się na wyższą płaszczyznę mentalną, stać się bytem mniej fizycznym, a bardziej duchowym.
It takes years of painstaking study, meditational work, finding the higher mind, being able to actually tap into the forces of nature and use those.
Trzeba wiele ciężkiej pracy i licznych medytacji, aby wznieść się na wyższy poziom duchowości, odkryć tajemne prawa natury i wykorzystać je.
I have, on occasion, touched upon,
Miałam kiedyś okazję zetknąć się z przewodnikiem duchowym.
I suppose you could call them spirit guides.
Ludzie opisują takie istoty rozmaicie.
People describe them in different way. I am aware of a hierarchy of
Jestem świadoma istnienia takich istot wyższych,
spiritual advisors who live on another plane of consciousness that you can approach, that will acknowledge you and advise you and assist you.
zamieszkujących inne płaszczyzny świadomości, do których nie można dotrzeć. Te istoty podpowiadają, pomagają.
We have what we call contacts.
Mówimy na nie kontakty.
There are other names for them.
To ich inna nazwa.
They are beings, it's the easy thing to call them, which can be people who have lived on the earth, or they can be God forms.
To istoty, które łatwo wezwać. Mogą nimi być ludzie, którzy kiedyś żyli na ziemi, albo byty nadprzyrodzone.
They become almost as real as the people standing next to
Bywają nieraz tak blisko, jak ktoś stojący obok.
you. And whoever else you call doesn't actually materialize.
Ktokolwiek je przyzywa, nie pojawiają się fizycznie, ale czuje się ich obecność.
You can't see them in the physical sense, but mentally you know that they are there.
Są tam duchowo, dostrzega się je oczyma duszy.
You see them in your mind's eye.
They represent real forces in the universe,
Reprezentują prawdziwe siły wszechświata, takie jak grawitacja czy wiatr.
forces that are like gravity or wind, but they're forces that have to do with our internal makeup and make our minds work in the way that they work.
Ale są to siły, które panują wewnątrz naszych umysłów i wpływają na nie.
Margaret Adler, practicing witch and author of Drawing Down the Moon, warns that the trance state, with its roots in ancient shamanism and paganism, is not to be entered into lightly or alone.
Margaret Adler, praktykująca czarownica i pisarka, twierdzi, że starożytnych korzeni dzisiejszego pogaństwa i satanizmu nie można negować. Uważa ona, że duchy wstępują w ciało czarownicy i za jej pośrednictwem ogłaszają swoje przesłanie.
For the spirit he contacts actually enters the witch's body, using it to deliver a verbal message.
There's a possibility, if you don't practice
Istnieje taka możliwość, że siły, które wezwiesz, przejmą nad tobą kontrolę, opętają cię.
the forces that can come into the room could take over in a form of possession.
Znam taki przypadek, kiedy młoda kobieta została opętana przez jedną z takich istot.
And we had one example here, where one young woman, a nurse, was possessed by, I don't know what it was, but a horrible voice came through her.
Zupełnie straciła rozum.
And she passed out.
While occult procedures and their rituals may vary in intensity, the fact is that witches, as well as Satanists, commemorate Halloween night with the same fervent dedication to invoke spirits for personal power.
Chociaż formy praktykowania kultu i ich intensywność mogą się różnić, czarownice i sataniści darzą szczególnym uznaniem obrzędy podczas Halloween, kiedy przyzywają duchy, aby posiąść tajemną moc. Królowo mocy, zaszczyć nas obecnością tej nocy. Niech te zaklęcia otworzą nam drogę do szczęścia.
And work our will by magic rite.
Glenn, you've now been a Christian for some time.
Jesteś już od jakiegoś czasu chrześcijaninem.
What is your reaction when you see Halloween celebrated by people?
Co sądzisz o ludziach obchodzących Halloween?
Whenever Halloween time starts coming around, about the 1st of October, you go into the stores, see the costumes, you see the mother with her little girl putting the witch's hat on her, and the little boy getting excited about getting the devil mask, and you see the candy, you see the Halloween pumpkins, you see people decorating their houses with skeletons and all these symbols of death.
Kiedy nadchodzi pora Halloweenu, pod koniec października, widuję w sklepach te przebrania. Widzę, jak matka zakłada małej córeczce czapkę czarownicy, a chłopiec cieszy się na myśl o założeniu diabelskiej maski. Widzę słodycze, wydrążone dynie, ludzi dekorujących domy szkieletami i innymi symbolami śmierci. To wszystko przywołuje straszne wspomnienia z przeszłości.
You know, it only serves to bring back horrifying memories to me. Memories of death, memories of children being so abused, so ripped of everything, their character, all in the name of Satan.
Wspomnienia o śmierci, o dzieciach tak strasznie deprawowanych, pozbawionych dzieciństwa, osobowości. Wszystko to w imię szatana.
If a person could really stop the next time they go into that store and realize that there are children who are going to lose their life because people are taking this a step further.
Kiedy następnym razem pójdziecie do sklepu z przebraniami, pomyślcie o tym, że w tym dniu zabija się dzieci, a robią to ludzie, którzy posunęli się o krok dalej. Ci, którzy nie traktują Halloween jako okazji do zabawy, lecz uważają to za datę ceremonii religijnych, świętych i tajemnych, podczas których odbierają życie niewinnym ofiarom.
There are people out there who don't just celebrate Halloween with trick-or-treat candy, this religious holiday to them. This is something that is holy and sacred, and they are taking innocent human life. I can't say, go ahead and have Halloween fun.
Nie potrafię w tym dniu powiedzieć, bawcie się dobrze, nawet jeżeli nie macie związków z satanizmem i traktujecie te obchody jako rozrywkę, bo sataniści traktują nas jako zasłonę dymną.
It doesn't matter if you're participating in Halloween, even if you're not a Satanist, you know, if it's just for fun. No, because these Satanists are using this as a smokescreen.
Glenn, you said that Halloween is a religion of Satan.
Powiedziałeś, że Halloween to święto wyznawców szatana.
What do you think when you see churches and Christians celebrating Halloween?
Co sądzisz o kościołach i wiernych, którzy tego dnia się bawią?
It makes me sick
Czuję się wręcz chory.
that the Church of Jesus Christ would take on this horrible demonic thing that is happening in our world.
Czuję się chory, kiedy Kościół Jezusa Chrystusa kultywuje te straszne, demoniczne obrzędy.
Christians should be the ones who are standing up against this.
Świadomy chrześcijanin powinien być im przeciwny, stawiać im czoła.
Christians should be the ones who are saying, these terrible things are happening and we want to stand against this.
Kościoły nie powinny urządzać z tej okazji zabaw. Winniśmy się wszyscy zbierać jako bracia i siostry w Chrystusie i przeciwstawiać się tym ciemnym siłom.
Churches should not be having these Halloween parties at all. They should be coming together as brothers and sisters in Christ, binding together and coming against these dark forces, praying for these children that God will spare their lives, that somehow Will intervene and save these children.
Modlić się za dzieci, aby Bóg uchronił je od utraty życia.
Whether the public chooses to believe in the frightening growth of Satanism or not, the fact is that highly organized networks of Satanists are operating in America and Europe today.
Niezależnie od tego, czy społeczeństwo chce przyjąć to do wiadomości, dobrze zorganizowane grupy satanistów działają w Stanach Zjednoczonych i Europie. Ich członkowie wywodzą się często z wyższych warstw społecznych, a można wśród nich spotkać przedstawicieli wszystkich zawodów.
They seem to be respectable members of society and are integrated into all professions and walks of life. We go now to a special report from noted author Hal Lindsey, who is on location at a site known to be used for satanic rituals.
Skorzystajmy z raportu znanego pisarza Hala Lindsey'a poświęconego tajemnym rytuałom satanistów.
We came out to a place in the hills east of Los Angeles, to a location that has been identified in the past for ritual worship and we believe Satanism.
Jesteśmy w górzystej okolicy na wschód od Los Angeles. Miejsce to od dawna było poświęcone sekretnym obrzędom, jak można podejrzewać, satanistycznym.
Frequently, this site discovered the candles that were used in ritual, and you can look at some of the artifacts we found here today, upside down crosses that we put around, bones that are scattered around here, and various satanic symbols, but also something disturbing in the light of what we'll be talking about in the future, and that is the diaper of a very, very small.
Często znajduje się tu świece i inne przedmioty rytualne. Dzisiaj znaleźliśmy odwrócone krzyże, rozrzucone kości i symbole satanistyczne, ale także coś, co może budzić wielki niepokój na przyszłość. Pieluszkę po maleńkim dziecku.
You know, I believe experiencing invasion, including with the upsurge in practice of witchcraft, the New Age, and as we will talk about today, outright Satanism.
Obawiam się, że nasz kraj przeżywa prawdziwą inwazję pogaństwa. Składa się na nią wiara w czary, ideologia New Age i kult, którym się teraz zajmiemy. Satanizm.
Around the middle of the 19th there was a dramatic upsurge in satanic worship, beginning with Anton LaVey, his writing of the Satanic Bible and founding of the Church of Satan in San Francisco in 1966, I watched as this accelerated, not just on the West Coast, but
Połowa lat 60. to okres nagłego pojawienia się kultów satanistycznych. Począwszy od Antona LaVey i jego Biblii szatańskiej i powołania kościoła satanistycznego powstałego w San Francisco w roku 1966, tego typu sekty pojawiły się nie tylko na zachodnim wybrzeżu, ale w całym kraju.
when Charles Manson and his gang in 1969 committed the horrible, brutal crime at Sharon Tate's home, this was done in connection with all of the paraphernalia of Satan.
Kiedy w roku 69 Charles Manson i jego banda popełnili straszliwy mord w domu Sharon Tate, miało to jasny związek z kultem szatana. Tak rozpoczęła się istna lawina zbrodni popełnianych przez satanistów.
This started a whole avalanche of satanic crime.
Dowiadywaliśmy się o wielokrotnych morderstwach, które wychodziły na jaw jedne po drugich.
We've seen serial murders. We have watched one after another brought to light.
Często na miejscu zbrodni znajdowano symbole diabła, pentagramy, liczby 666 i tym podobne znaki.
Many murders where satanic symbols have been discovered, pentagram, 666, and all sorts of things of this nature were done. But more distressing, we have found all over
Do tego z wielu regionów kraju docierały wieści o znalezieniu zwierząt okaleczonych i zabitych w szczególny, osobliwy sposób.
that animals that have been mutilated in a very skillful, specific style that shows that they were ritually offered as sacrifice.
Składano je w rytualnej ofierze. Co więcej, znane są potwierdzone przypadki, kiedy dziewczęta rodziły dzieci specjalnie przeznaczone na ofiarę dla szatana.
There are now confirmed cases where there have been births that used as breeders, and their infant children have been sacrificed To Satan. Halloween is the high holy day for the Satanists and the occultists.
Halloween jest dla okultystów i satanistów największym świętem.
Halloween is the time all across the country, in places, in the dark, there will be little babies sacrificed to Satan.
To czas, kiedy w całym kraju, w sekretnych miejscach, pod osłoną ciemności, składane są w ofierze diabłu niemowlęta.
You don't believe it?
Trudno Państwu w to uwierzyć.
I know it's hard to believe but there has been such
Mnie samemu przychodzi to także z trudem. Ale w czasach błyskawicznej